You're listening to Oncle Jazz.
Hi guys, widzimy się w vlogu. Dzisiaj ogólnie mam dosyć mało lekcji, bo jadę na dwunastą i kończę koło piętnastej, więc trochę chill. Na dzisiaj zostaje mi dosyć sporo nauki, bo no klasa maturalna, moi drodzy. Nawet paczki żadne nie przychodzą, aż dziwne. Pamiętacie, jak mówiłam dzisiaj rano, że żadne paczki mi nie przyjdą? Zapomniałam o jednej. Ja po prostu mam fobię tego, żeby te pieniądze, które mam, wydać. I opakowania wyglądają tak, są mega ładne i takie minimalistyczne i wydaje mi się, że to jest takie coś, co no raczej tego nie kupujemy na co dzień i raczej czegoś takiego bardzo mało osób używa, a powinniśmy o to zadbać. Znów jesteśmy w McDonaldzie? Najprawdopodobniej.
Moje, moje, twoje?
Moje. Znów jesteśmy w McDonaldzie. Yy, czy na ostatnim vlogu miałam być ostatni raz w McDonaldzie? Najprawdopodobniej. Czy znowu jestem w McDonaldzie? Najprawdopodobniej. Wszystko za sprawą tej pani.
Daj spać.
No, niedobre.
Spróbuj.
Naprawdę? Myśleliśmy oleju. Bardzo dobre.
Nie. Obrzydliwe.
Z sosikiem lepsze. Mmm, chyba pycha. Dzisiaj robimy małego tripa do Wrocławia. No, co robisz? Dzisiaj robimy małego tripa do Wrocławia z dziewczynami. Najpierw idziemy na pierwszą lekcję. Nie wiem za bardzo, co będziemy jeszcze robić, ale ogarniemy.
Ale najlepiej by było, jakby każdy kupił dziesięć setek dla siebie, nie?
No, kurwa, sto.
I każdy by wypił dziesięć
sto setek.
No więc, moi drodzy,
setek i byśmy się tak ujebali i byśmy to po prostu nagrywali, jak się zachowują w alkoholu, tak, taki wiecie.
to jest bardzo dobry pomysł, ale no nie jestem pewna.
Każdy najebany.
Teraz idziemy jeszcze na ostatnie lekcję. I co?
A dziesięć setek to ile to jest?
Idziemy srać.
To jest litr.
Idziemy co?
Nie, nic.
I jeszcze jedna lekcja i co?
Jesteś
Gówno.
Wrocław.
chora, jesteś chora.
Czekaj.
Idą. To na później jeszcze nam starczy. Tak? Chyba tak.
No.
Dobra.
Pod kościółkiem. No to resztę już wylej.
Nie, bo będzie za mocno, ja później sobie doleję. Witam Was, moi drodzy, w dzisiejszym vlogu. Yy, jedziemy do Wrocławia. Ponieważ pogoda jest niesprzyjająca, pamiętajcie o tym, żeby się nawadniać cały dzień, koniecznie.
<laughs> Ej, a gdzie jest mój tymbark?
To jest bardzo pot... Jak coś ze sklepu przyniosłaś, to...
Piździe. Wika.
A co ja jestem twoja służąca?
Tak zwaną polską zagrychę mamy tutaj hot doga z pięknych stacji sklepu Żaka.
Ej, nigdy nie widziałam krowy z bliska, co nie? I chciałabym...
Nie widziałeś krowy?
Nie, nie widziałam krowy z bliska, chciałabym
Ja też nie widziałam.
Kurwa, odwróć się!
zobaczyć.
<laughs> W lewo!
O, teraz widzę, dziękuję, dziękuję, Tobiasz. Pumping, pumping, spice latte. Pumping, spice latte!
Za zdrowie kierowcy!
Ej, no to jest
Za zdrowie kierowcy! Dzieciaczki po prostu.
naprawdę to jest najlepsze, co istnieje.
To jest najlepsze.
Mega to.
Wolę zjeść to niż jakieś chipsy.
No właśnie.
Tam stoją. Tam są.
Aha.
W ogóle patrzcie, tu można zapłacić za paliwo like drive. I co, jedziemy do Wrocławia. Doma jedzie wymienić kolczyka. Gdzie? Uhu. Uhu, a my jedziemy po prostu dla towarzystwa.
Mhm.
Dla fanu.
A my jedziemy. Godzina wczesna czternasta zero zero.
Jest godzina czternasta.
Mieszkam.
I byliśmy w Charlotte, oczywiście standardowo jak jestem w Charlotte, to zapominam nagrywać. Ale to już jest norma.
Jak słyszę twój śmiech?
Ej, zróbmy przebitkę, połóż telefon i zrobimy przebitkę. My już po zakupach. Teraz wracamy. Trochę się przedłużyło nam, niestety. I jest godzina dziewiętnasta, ale zaraz wyjeżdżamy i będziemy wracać do domku.
Szukaliśmy Wersów Kawalera przez półtorej godziny.
No.
Mm.
I nic.
I nic, no i nic, żaden jej nie odpowiadał, ten nie takie spodnie, ten nie takie buty, ten nie taka broda, no troszeczkę przesada.
No. Spice latte?
Dobra.
Pumpkin?
Wiesz, co to w ogóle znaczy, czy...
Nie jest Starbucks.
Ja bym gdzieś pojechała na rynek.
No i co? No to, no to co robimy?
Ej, a ja bym pojechała w Wersów.
Dasz mi tego powerbank?
Dam ci. Był ambitny plan, żeby jechać na rynek, yy, ale w momencie, w którym wyszliśmy na dwór po, na jarmark, ale jarmarku nie ma jeszcze, od miesiąc jeszcze.
No i odmor chcieliśmy jechać.
Ale w momencie, kiedy wyszliśmy z galerii, to oczywiście
Ej, bo mi się w ogóle ujebało, że jest końcówka listopada dzisiaj, nie? Nie wiem, o co chodzi.
mi tak, ja też takie mam wrażenie, no bo jest po prostu już tak zimno i taki jest vibe, tylko jest po prostu za zimno, więc wracamy.
No bo Wersow chodzi... Proponuję teraz Julkę z przodu, bo to was stchórzył, jak mnie nawigował.
Ale co stwierdziłem? Będzie za ciasno, ja się nie zmieści.
Jej, najlepszy kierowca z przodu.
I poczekaj.
Hejka. Dzisiaj ogólnie jest mega ciepło i jest bardzo fajna pogoda. Jadę właśnie do mojej babci na imieniny i, i tyle. Dawno nie było żadnej imprezki rodzinnej i w sumie dawno ich wszystkich nie widziałam, więc spoko. Oczywiście się najem pewnie bardzo, bo babcia to wiecie jak u babci. I zobaczymy, może wieczorem uda mi się wyjść jeszcze ze znajomymi. Na to liczę. Mm. I tyle. Nie udało mi się wczoraj wyjść ze znajomymi. Byłam tylko jakby u babci i stwierdziłam, że posiedzę tam trochę dłużej. Ziewam w takiej nieogarniętej wersji, e, dlatego że jutro jest piękny dzień. Zakładam nowe rzęski, ale ściągam je sama. Cały sprzęt i taki specjalny preparat, więc nie wiem, czy kogoś to ciekawi. Nie śmierdzi, to jest taki trochę przeźroczysty żel i nakładam to tak bardzo blisko, tam gdzie rzęsy są przyklejone do naturalnych. Muszę się tu doświetlić, bo wydłubię sobie oko. Pobojowisko wygląda tak. Przez cały dzień byłam crusty, musty, dusty, po prostu brudna i śmierdząca. Mój bestie ma dzisiaj urodziny, więc szybki wypad na glo.
Żyje, żyje nam.
Kurwa, trzymaj palucha. Pomóc ci?
No. Pomóż jej.
No kurwa, pada deszcz, nie odpalisz tego, wiesz?
Nie, bo to, to zgaśnie.
No i to za chwilę zgaśnie.
No, do auta szybko.
No.
Sto lat, niech żyje Tobiasz nam.
Sto lat niech żyje Tobiasz nam. Jeszcze raz.
Jeszcze raz, yeah, make a wish! Tak, ogólnie poprawiłam swój wet look i tak mi się to podoba. Jeszcze jak mam takie kolczyki, to wygląda po prostu, jakbym miała nowego skina. Ale mniejsze ostatnio udało mi się dorwać. Konturówka z N Y X-a. Chyba to jest ten Nude Truffle. And yes, bitch. Tu nowe lip combo, moi drodzy. Tutaj mamy Nude Truffle od N Y X-a i mamy zero dziewięć od Maybelline. To jest um, Strulax or Milena Takowska vibe. And I'm in love po prostu. So cool.
Do piątej będzie już ciemno.
A listopad zaraz.
Hi. Nie było mnie. Dwa tygodnie. Jakoś w ogóle nie miałam motywacji i zniknęłam po prostu i... Ale wróciłam. Vloga nie było w tym tygodniu, więc postaram się, żeby był w następnym. Mamy poniedziałek, więc e, może ukręcimy coś fajnego od fragmentu, który widzieliście przed chwilą. Dzieli mnie dwa tygodnie. No trudno, więc robimy obiad.
O! Idę na korki. Mam korki niedaleko domu, więc mogę na spokojnie się przejść tak o. Bo wiecie co, nie idę na pieszo, bo jest już ciemno. Jakby to nie, to niepotrzebna mi bluza w takim razie. Przejść na ten spacer. Ale jest już no dosłownie ciemno. I ja się boję ciemności, więc nie ma opcji. Wychodzę dopiero za dwadzieścia minut jednak. Jedziemy do szkoły. Trzeci raz ustawiam ten telefon, jak mi teraz spadnie. O Jezus, jedziemy do szkoły. E, zaczynam jedenasta pięćdziesiąt i jadę jeszcze do paczkomatu. I dzisiaj jest Halloween, ale pierwszy raz chyba nic nie robię na Halloween. To jest trochę chore i aż mi przykro, ale ja już chyba jestem po prostu za stara. Mamy pierwszego listopada już, kurde, tak szybko mija i muszę się ogarnąć, bo wiadomo, trzeba objeździć groby i tak dalej. Trochę mi się nie chce. Ja się zawsze tak normalnie staram ubrać, po prostu schludnie, poprawnie, a, a niektórzy to, jak ja widzę, jak oni są odjebani i po prostu ta nagonka tego, że musi być widać pieniądz, po prostu trochę mnie denerwuje. Dzisiaj taki outfit, na to zakładam skórzaną kurtkę e, i takie wysokie buty, bo jest mega zimno i mimo że mam spodnie, to te buty będę miała tak dotąd i będzie mi po prostu cieplej. Schowam je pod spodniami i myślę jeszcze nad torebką. Czy coś czarnego, czy może coś takiego.
W ogóle to jest ta torebka, które w tym vlogu widzieliście chwilę temu, jak odbierałam ją z paczkomatu. Kupiłam ją na Vinted za jakieś dwadzieścia złotych. Ja wiem, jaki to jest vibe, jakiej firmy, ale spodobała mi się. Właśnie nie wiem, czy tą, czy taką właśnie, co tu będzie wisieć mi. Zobaczymy. Wieczorem też przyjeżdża do mnie Wojtek. On niedługo znowu wyjeżdża i musimy się zobaczyć i pospędzać jeszcze z sobą trochę czasu, zanim on wyjedzie. No i znowu wyjeżdża i znowu ja wracam do nauki cały czas, do robienia zakupów, jak go nie ma. Oby nie, bo mój portfel po ostatnim vlogu, gdzie widzieliście, ile było zakupów, to pusty. Mam nadzieję, że będzie mnie widać, bo jest mega ciemno. I mam nadzieję, że nikt ze mną nie idzie. Skończyłam lekcję, już jest mega ciemno. Chyba ustawiłam to dobrze. Czy mnie widać? Może tak będzie lepiej. Ja już wróciłam dzisiaj ze szkoły i w sumie to musiałabym się tutaj jeszcze doświetlić, żebyście mnie lepiej widzieli. Więc ja już wróciłam ze szkoły i przyszła do mnie paczka. I w ogóle najpierw myślałam, że to są perfumy, bo taka influencerka zrobiła perfumy i ja zamówiłam. Zamówiłam próbkę, bo już mi się nie udało perfum. I myślałam, że to to. Ale patrzę, przed domem tu L'Oreal. Większa zmyłka w środku, bo L'Oreal to jest po prostu całe biuro, z którego wychodzą paczki P R-owe. To jest coś pięknego, bo dostać paczkę od N Y Xa to, to, to już jest top moim zdaniem. Szczerze, to są wszystkie rzeczy, których brakowało mi u siebie w kosmetyczce i miałam sobie kupić właśnie korektor, miałam sobie kupić właśnie eyeliner jakiś. Teraz muszę nagrać paczkę P R-ową.
You better lock your phone and make a new one. Won't take a lot to get you going.